Stąd się wozi. Komendę baczność! Sztandar pierwszej drużyny harcerskiej prowadzi. Spocznij. Stoisz. Baczność! Trzymaj druhu komendancie. Komendant szesnastego rajdu Primo melduje rajd, siedemnastego rajdu Primo melduje rajd na apelu rozpoczynającym rajd. Stan osiemdziesiąt.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Spocznij. Baczność! Do hymnu Związku Harcerstwa Polskiego. Trzy.
Wszystko co nasze Polsce oddamy, niech tylko życie, więc idziem żyć. Świt się bielą, otwórzmy bramy, rozkaz wydany, wstań słońce idź. Ramię pręż, słabość rusz, ducha też ojczyźnie miłej służ. Na jej zew, bój czy trud, pójdzie wraz harcerzy polskich lud, harcerzy polskich lud.
Baczność! Spocznij.
Chorągiew Wielkopolska Z H P, komendant Hufca Ostrów Wielkopolski, rozkaz, ro, rozkaz specjalny L S jeden łamane na dwa tysiące szesnaście. Ostrów Wielkopolski, czternastego maja dwa tysiące szesnastego. Spocznij! Druhny i druhowie, historia dziś nam się kłania. Dokładnie sto lat temu, czternastego maja tysiąc dziewięćset szesnastego roku, ksiądz Lech Ziemski, Siwy Sokół, zakłada w Ostrowie Wielkopolskim drużynę skautową imienia Tadeusza Kościuszki, a drużynowym zostaje Czesław Zawielak. W marcu tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku drużyna imienia Tadeusza Kościuszki otrzymuje oficjalnie numer pierwszy. To już sto lat, sto lat harcerskiej służby. Przez cały ten okres pierwsza drużyna harcerska imienia Tadeusza Kościuszki bawiła, uczyła i przede wszystkim wychowywała kolejne zastępy młodych Polaków. Różnie przez te sto ostatnich lat w Polsce bywało, lecz harcerze jedyneczki zawsze w pierwszym szeregu, na każde wezwanie gotowi do czynu, w najtrudniejszych dla tego kraju chwilach. Nigdy nie zawiedli.
Trzeba było reprezentować harcerstwo polskie, reprezentowali je. Trzeba było walczyć o Polskę, walczyli. Trzeba było ginąć za Polskę, ginęli. Złotymi zgłoskami zapisywali kolejne karty historii. Największą wartość pierwszej drużyny harcerskiej pozostają jednak ludzie, którzy przez te sto lat ją tworzyli. Jedyneczka ma cały czas liczne, bardzo liczne grono. Zgrane grono przyjaciół, w którym czy masz sześćdziesiąt, czterdzieści pięć czy piętnaście lat, wszyscy sobie pomagają. Baden-Powell mawiał, że skauting jest wielką grą uprawianą przez przyjaciół w służbie. Więc grajcie najlepiej jak umiecie. Życzę wam, abyście nieśli skautowskie ideały oraz abyście zawsze umieli służyć ojczyźnie i ludziom. Miłego jubileuszu, jubileuszu stulecia. Coś baczność? Czuwaj, podpisano harcmistrz Jerzy Hnaty. Spocznij.
O zabranie głosu proszę druha Zbysława Jerzewskiego.
Czuwaj, druhny i druhowie. Po co żeśmy tu dzisiaj przyszli? Co tą swoją obecnością chcemy tutaj zamanifestować? Po pierwsze, to jesteśmy przed pomnikiem harcerstwa, harcerstwa ostrowskiego w ramach stulecia. Pierwsza drużyna, która powstała na terenach naszego miasta i powiatu, miała imię Józefa Poniatowskiego i to było w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Obchodziliśmy tą rocznicę razem z harcerstwem wielkopolskim. Dzisiaj wy przyszliście na to miejsce, aby zamanifestować, a może tylko po to, żeby być, bo tak kazali, a może również pomyślicie o tym i o tych, co spowodowali, że dzisiaj żeście tu przyszli. Drużyna imieniem Tadeusza Kościuszki jest w tej chwili perełką naszego hufca. Dlaczego tak mówię? Ponieważ jeżeli byśmy chcieli obchodzić kolejne rocznice, czyli drugiej drużyny Dąbrowskiego, trzeciej drużyny imieniem Zawiszy Czarnego, czwartej drużyny Prądzyńskiego, Krzyzana, piątej drużyny, to dzisiaj nie mamy tych drużyn w naszych szeregach. Chwała tym wszystkim harcerzom, a w ostatnim czasie i harcerkom, którzy zrobili wszystko, aby ta nasza najstarsza drużyna istniała.
Za to wam, druhny i druhowie, z całego serca dziękuję. Za chwilę pójdziecie do swoich zajęć. Życzę wam, aby z wielką radością i przyjemnością pokonywaliście trud dzisiejszego dnia. A jeżeli w czasie tych zajęć będziecie wspominali o tejże historii, historii pierwszej drużyny harcerskiej, to pamiętajcie o ludziach. Pamiętajcie o druhach, którzy ją tworzyli. Wielu z nich odeszło na wieczną wartę. Mam szczerą wolę całym życiem służyć Bogu i Ojczyźnie, nieść chętnie pomoc każdemu człowiekowi i być posłuszny prawu harcerskiemu. Pamiętajcie o tym, co żeście przyrzekali i starajcie się być wierni temu, co żeście przyrzekali. Czuwajcie.
Czy ktoś z zebranych gości chciałby jeszcze zabrać głos? Cześć. Baczność! Sztandar wyprowadzić. Baczność! Patrolowi odprowadzą patrole do zadań. Chodź.
A ja teraz znajdziemy ustawię.
Słuchajcie, sytuacja.
W ramach budżetu kupili wiesz, auto dla O S P.
Pojechałem do Szwajcarską,
No jestem. Chwila, a ja? Wystarczy wejść na stronę urzędu i
Komendę baczność! Sztandar pierwszej drużyny harcerskiej imienia Tadeusza Kościuszki i sztandar Hufca Ostrów Wielkopolski prowadzi. Spocznij. Baczność! Patrolami meldować.
Czuwaj, druhu, druhu komendancie, patrolowy Bartosz Mojka melduje patrol szczerze na apelu w stanie pięć. Zgodny.
Czuwaj druhu proboszcza Maja Nicka melduje pierwszą drużynę harcerską imienia Tadeusza na Kościuszki stan cztery.
Czuwaj druhu drużyna Wanda Kaźmierczak melduje trzydziestą drużynę na apelu końcowym, stan dziesięć.
Czuwaj druhu komendancie, przewodnik Andrzej Maćkowiak melduje dwunastą drużynę harcerzy starszych Legionu imienia generała Jana Henryka Noworolskiego na apelu końcowym. Stan sprawdzony dziesięć.
Czuwaj druhu, druhna Ola melduje y, sto pierwszą drużynę harcerek Irynen imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na apelu stan trzy.
Czuwaj druhu komendancie, patrolowy Konrad Ludwiczak melduje czternastą kaliską drużynę harcerzy starszych na apelu końcowym. Stan sprawdzony trzynastu.
Czuwaj druhu komendancie, drużynowy Gutowski melduje trzydziestą szóstą kaliską drużynę harcerską Orły na punkcie kontrolnym na apelu. Stan dziewięć.
Czuwaj druhu komendancie, patrolowy Darek melduje patrol siódmej drużyny wędrownych siewców kadry szczepu Z H P Wigry na apelu końcowym. Stan osiem.
Stąd. Patrz. Coś, patrz coś. Czuwaj druhu komendancie. Komendant siedemnastego rajdu Primo rajdu stulecia pierwszej drużyny harcerskiej melduje rajd na apelu kończącym. Stan sześćdziesiąt.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Spocznij. Coś, baczność. Do hymnu Związku Harcerstwa Polskiego. Trzy.
Wszystko, co nasze Polsce oddamy, niech tylko życie, więc idziem żyć. Świty się bielą, otwórzmy bramy, rozkaz wydany, wstań słońce idź. Ramię wręcz, słabość rusz, ducha też ojczyźnie miłej służ, na jej zew, bój czy trud, pójdzie wraz harcerzy polskich ród, harcerzy polskich ród.
Baczność. Spocznij.
Druhny i druhowie, tegoroczny rajd Primo dobiega końca. Za nami weekend pełen wrażeń. W imieniu pierwszej drużyny harcerskiej chcę Wam podziękować, że byliście z nami w tak ważnym dla tej drużyny czasie, jej setnych urodzinach. Ta wyjątkowa rocznica przeżyta w tak wyjątkowym gronie zapadnie nam w pamięć na długo. jeden. Podaję do wiadomości wyniki rywalizacji. jeden jeden. Trasa harcerska. Drugie miejsce zajęła pierwsza drużyna harcerska imienia Tadeusza Kościuszki. Pierwsze miejsce sto trzydziesta pierwsza Lotnicza Drużyna Harcerska Desant. jeden dwa. Trasa starszoharcersko-wędrownicza. Piąte miejsce Patrol Feniksy. Czwarte miejsce Patrol Nowe Skalmierzyce. Trzecie miejsce Patrol Orki z Majorki i Bawoły ze Szkoły. Drugie miejsce Patrol Szczerze. Pierwsze miejsce trzydziesta szósta Kaliska Drużyna Harcerska Orły. Całość baczność. Czuwaj Dawid, przewodnik Dawid Binek. Spocznij.
Druh patrol Czy ktoś z obecnych gości chciałby zabrać głos?
Druhu komendancie, panowie starostowie, druhny i druhowie. Z wielką radością przyjęłam zaproszenie na spotkanie na tej stanicy harcerskiej, na waszym uroczystym apelu.
Ja mam za sobą bardzo niewielką przygodę z harcerstwem. W szkole podstawowej byłam zuchem, ale bardzo dobrze to wspominam, bo kiedy patrzę na was dzisiaj, to widzę, że harcerstwo w dalszym ciągu uczy podstawowych wartości, takich jak przyjaźń, jak wierność, jak lojalność, jak braterstwo. To są takie wartości, które są niezbywalne, były niezbywalne i, są, i będą niezbywalne. To są wartości najważniejsze. Szczerze gratuluję wam tej pięknej harcerskiej idei. Cieszę się bardzo, że Ostrowska Stanica Harcerska w tym roku e, będzie wyglądała już inaczej, że to, o co walczyliśmy przez tyle lat, w roku dwa tysiące szesnastym stanie się faktem. W tym miejscu chcę pogratulować wszystkim harcerzom, harcerkom, druhnom i druhom takiego zaangażowania w ten pierwszą, pierwszy w historii Ostrowa Wielkopolskiego budżet obywatelski. Byliście bezkonkurencyjni, ale to też świadczy o tym, jak bardzo zaangażowaliście się w losy tej waszej tutaj najbardziej lokalnej wspólnoty. Losy, jak bardzo zależy wam na tym, żeby to wyjątkowe na mapie Ostrowa Wielkopolskiego miejsce miało inny charakter, inny wymiar. Bardzo się cieszę, że władze samorządowe Ostrowa Wielkopolskiego wspierają was w tym dążeniu, a umożliwił to po prostu budżet obywatelski. Mam nadzieję, że zakończony w tym roku remont yy, sprawi nam wszystkim wiele satysfakcji i że będziemy wspólnie mogli się cieszyć tym nowym, wspaniałym obiektem. Czuwaj!
B R A W O!
Jeśli można, panie komendancie, panie prezydent, panie starosto, powiem wam, e, druhowie, że e, pani prezydent faktycznie była sprawnym zuchem, bo mieszkaliśmy na jednym osiedlu i przypominam sobie wyczyny na czepaku, to naprawdę była sprawną, sprawnym zuchem, sprawną harcerką. Co do długości przynależności, to wierzmy jej na słowo, że to nie była zbyt długa przygoda, ale myślę, że każdy w naszym życiu miał taki moment, że z harcerstwem się zetknął. Ja powiem wam tak zupełnie od serca szczerze, jestem dla was pełen podziwu, że w dzisiejszych czasach jest grupa młodych ludzi, którzy wolą być na blisko natury, wolą obcować z przyrodą, niż na przykład sięgać po dopalacze. Jesteście dla mnie wielcy, podziwiam waszą postawę, bo dziś nie zawsze wszyscy do harcerstwa odnoszą się z takim podziwem, jakie harcerstwu się należy. Dlatego słowa uznania dzisiaj Zakończył się również rajd, który miał podsumowanie. Z wszystkim zwycięzcom gratuluję. I powiem tak, że ze strony pani prezydent ze swoją ideą budżetu obywatelskiego pomogła wam zrealizować, a właściwie wy sami żeście sobie zrealizowali marzenie, żeby ten obiekt, który jest piękny, tak spoglądam na tą przyrodę, która jest wokół nas i powiem tak, że tutaj na pewno miło się wypoczywa. Tutaj na pewno można się totalnie wyciszyć, a kiedy zostanie jeszcze przeprowadzony remont, ta stanica nabierze takiego właściwego wyglądu, jak przystało na dwudziesty pierwszy wiek, to dla was będzie tu miejsce w dalszym ciągu wyjątkowe, ale o lepszym standardzie. Druhny i druhowie, szczerze gratuluję.
Czuwaj.
Druhny i druhowie, harcerstwo to społeczeństwo. Bez społeczeństwa my byśmy nie istnieli. A wśród tego społeczeństwa najlepiej jak są ludzie, którzy na co dzień nam pomagają. Decyzją Komisji Historycznej Hufca będę miał za chwilę przyjemność wręczyć statuetkę Komisji Historycznej panu staroście Pawłowi Rajskiemu.
Cieszę się zawsze z zmysłem dla mnie. Dziękuję serdecznie. Piękna. Brawa.
Kapituła honorowej oznaki Komisji Historycznej podjęła decyzję, aby srebrną odznakę komisji przyznać druhnie podharcmistrz Paulinie Wasielewskiej. Poproszę bardzo. Cieszę się bardzo na tyłek, prawą kieszeni.
Stawić na moją komendę. Baczność! Sztandary pierwszej drużyny harcerskiej i hufca Ostrów wyprowadzić.
Później nie ma nic, a na komunie chowa się piosenka nie ma nic.
Sobie górę śpiewa nową pieśń, chwała Barankowi. Sobie górę śpiewa nową pieśń, chwała Alleluja, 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 Tobie, Panie, chwała i cześć. Alleluja, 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 Tobie, Panie, chwała i cześć.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Dzisiaj w Kościele obchodzimy uroczystość zesłania Ducha Świętego. Tym samym kończy się okres wielkanocny, czas radości. Ale my tutaj spotykamy się także w tym miejscu, by wyrazić naszą wdzięczność Panu Bogu za ten kawałek historii, który miał miejsce w tej ostrowskiej rzeczywistości, w jakiej jesteśmy. Chcemy dziękować za założycieli tej drużyny, za tych, którzy wnieśli swój wysiłek i swój, swoją część życia także w to, co dzisiaj my możemy przeżywać w naszą historię harcerskiego życia. Zanim jednak przystąpimy do ołtarza Pańskiego, przeprośmy drodzy druhny i druhowie, przyjaciele, goście, wszyscy ci, którzy gromadzą się tutaj także wokół tego ołtarza, by podziękować za te sto lat historii. Trudno często jest połączyć tą historię z tym, co dzieje się wokół nas, czego doświadczamy. Z jednej strony dziś uroczystość zesłania <clears throat> Ducha Świętego, a z drugiej strony wielka radość i wspomnienie tych stu lat historii, która łączy się z tą drużyną. I moi drodzy, tak sobie po pierwsze pomyślałem, że warto, że tutaj jesteśmy. Dlaczego? Ponieważ jednym ze współzałożycieli był kapłan. Wczoraj byłem na jeszcze innej uroczystości i tam też współzałożycielem harcerstwa na tamtych ziemiach był kapłan. Więc wydaje mi się, że nasza obecność tu przy ołtarzu Chrystusa to także wyjątkowe wydarzenie w tej do początków tego wszystkiego, co jest Bóg, że ważna jest ojczyzna, o którą walczyli i że ważna jest, ważny jest także honor w naszym życiu. Gdybyśmy dzisiaj spytali młodych ludzi, gdybyście spytali swoich kolegów, koleżanek, co jest dla nich ważne, czy któraś z tych trzech rzeczy byłaby wymieniona? Nie wiem, każdy z nas kieruje się zupełnie innymi zasadami, ale my chcemy stąd wyjść pełni radości. Chcemy mówić, że to jest coś niesamowitego. I swoją młodością, i tym, co robicie, i co będziecie robić, warto jest zarażać drugiego człowieka, żeby było nas jak najwięcej. I na koniec chciałbym nawiązać do jeszcze jednej postaci, która wprawdzie bezpośrednio się nie wiąże tutaj z harcerstwem ostrowskim, ale Zarówno ksiądz Lech Ziemski, o którym wspominałem na samym początku, a więc współzałożyciel tej drużyny, jak czytałem także w waszej historii. Poprzez swoją posługę kapłańską starał się przybliżać młodych ludzi przez Pana Boga do ojczyzny i do służby. Ale był jeszcze ktoś, do kogo, o kim być może zapominamy, mimo że jest naszym